Hej, witajcie, z tej strony Eliza_Create. Dziś chciałabym Wam przedstawić film Speed Build, jednak nie budynku, tylko przestrzeni. Jest to park dla całej społeczności miejskiej, z zagospodarowaniem części dla dzieci. Mowa tutaj o domku na drzewie i drabinkach. Moim pomysłem jest zaaranżowanie całego miasta, zaczynając od tego parku, projektując domy dla nowych mieszkańców oraz wstawiając poprzednie moje budynki, by zapewnić puste miejsca. Zaczynam od postawienia dwóch wierzb i rysuję kwadrat ścian o boku 9 kratek. Usuwam te ściany, by zostawić tylko strop. Wstawiam drugą kondygnację i zamieniam je na barierki. Usuwam podłoże i przechodzę do mebli związanych z domkiem na drzewie, czyli jak widać drabina. Postawiłam na jasne kolory drewna przy podłodze, barierkach oraz słupach. Meble są w kontraście. Dominuje czerń oraz zieleń. Cechy charakterystyczne tego parku to naturalne światło i miejscówka nastolatków. Zabieram się za rysowanie kamiennej dróżki, która wyznaczy drogę poruszania się po parku. Ważnym elementem są łazienki. Postawiłam tutaj na gotowy obiekt, który idealnie wkomponowuje się w drewnianą zabudowę domku na słupach. Oczywiście w parku nie może też zabraknąć fontanny. Postawiłam na ośmioboczną formę, dodatkowo wypełniając ją rybą. Tutaj chciałabym zaprosić do poprzedniego filmu, gdzie również stworzyłam inną formę stawu, wykorzystaną w ogrodzie w małym domku z tarasem. Ławki są nieodłącznym elementem parku, dlatego też się tutaj znalazły. Są koloru srebrnego, by lekko przełamać biel wykorzystaną przy drewnie. Kolejnym krokiem są kwiatki. Te, co wybrałam, są moimi ulubionymi. Wyglądają na takie jak w rzeczywistości. Rozmieszczam je tak, by z każdej strony można je było oglądać. Dodaję kolejny element, czyli kamienie. Dzięki nim uzyskujemy coraz bardziej realistyczną przestrzeń do spędzenia czasu. Nie można zapomnieć o latarenkach, które dodają klimatu temu miejscu oraz oświetlają drogę.
Wykorzystuję w tym projekcie pobrane obiekty ze strony TSR, czyli The Sims Resource. Link do strony znajdziecie w opisie oraz pod pierwszym komentarzem tego filmu. Nie mogę zapomnieć też o tym, że wykorzystuję kod do poruszania obiektów po całej parceli oraz ich łączenia. Teraz zaczynamy część, w której projektuję wnętrze domu na drzewie. Są to głównie obiekty ze strony TSR, które idealnie wpasowały się w moją wizję artystyczną. Okrągły stół do szachów, metalowe krzesła, pufy wyglądające jak małe dynie, zielony, przewygodny fotel oraz sofa. W moim przekonaniu warto wykorzystywać obiekty po raz drugi. Jak tutaj widzicie, nawet w Simsach jako stół wykorzystuje się połączone skrzynki. Moim zdaniem jest to idealny sposób przyciągnięcia osób do innego myślenia. Nie może zabraknąć też półki na książki oraz nowych sztalug do malowania tego przepięknego krajobrazu. Wieńczącym elementem są delikatne światełka, które porozmieszczałam na mebelkach, tak by zwisały w dół domku. Dodają one lekkości przez te ich drobne światełka.
It's not a game, it's a rage thing.
Pozostały już teraz elementy dekoracyjne, czyli posąg na wejściu, kwiatki w doniczkach, dywan i jakieś tam pierdółki.
Została już tylko mała zmiana terenu, gdzie będzie znajdować się skalniak z okrągłymi kwiatami w delikatnych kolorach, a także kamienie. Na tym zakończyłam proces powstawania parku, razem z domkiem na drzewie. Chciałabym Wam podziękować, że zostaliście do końca i mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, chętnie posłucham, co macie do powiedzenia. Zapraszam na mój Instagram Eliza_Create oraz do obejrzenia poprzedniego filmu. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę. A jeżeli nie subskrybujesz, to zachęcam. Możesz udostępnić znajomym, co oglądają Simsy lub kochają budować. Na razie i cześć! Do zobaczenia!